Call of Duti, wideorecenzja. Tej gry chyba nie muszę nikomu przedstawiać. To jest znana strzelanka Call of Duti, wojenna. Każdy ją chyba zna. No. Co mi tak coś miga? O, dobra. I to jest plus tej gry, że tutaj pokazują nam sterowanie normalnie. I możemy... I tutaj normalnie jest chodzenie wsadem. Yy, tutaj spacją się skacze. I strzela się tutaj myszką. Normalnie jak w każdej grze. No. Jesteśmy tutaj. To jest bardzo fajnie, realistycznie jest pokazana wojna. I, i o to chodzi, że w tej grze, żeby zabijać żołnierzy wrogich. Krowy leżą. Ale strzelają! Tam gościu, on ma jakiś karabin dobry. Strzela, jakiś dobry karabin ma. Ale jest... Są cztery bronie. Jest taki dłuższy karabin, taki krótszy, pistolet i granaty. Spróbujemy ich zabić granatami. Granaty są najlepsze. No, dużo granatów. O, co to? Zginęłem. Ech, to jeszcze raz. No jeszcze raz tam pójdziemy. Coś właśnie odkryłem, że prawym przyciskiem myszy jest, się tak celuje tak bliżej. To fajnie może być przydatne. Co to? Shiftem takie coś. Myślałem, że będzie biegać szybciej. Ach. Bo mnie zabiją znowu! Tylko z karabinem muszę zabić najpierw. Bo on mi tu przeszkadza. No. Ale miał jakiś dobry kara... Ej, nie da się tego wziąć? Tylko może to tutaj stać. E, głupie. Dobra, teraz spróbujemy ich granatami tam zabić. No teraz chyba nikt tam nie przeżyje. A sprawdzę. Ja! Jeden przeżył. Ale szczęściarz. A, są tam.
Dobra. Gdzie tu teraz iść? Nic nie ma. Hmm. Gdzie tu pójść? O, tu są moi. O, tu są. Dobra, zabiję go. Gdzie to mam iść? O, tu strzela we mnie cały czas. Muszę go zabić w tym czołgu. Dobra. Grafika jest bardzo dobra, bardzo prawdziwa. Nie mam nic do tej grafiki, jest bardzo fajna. Spróbuję granatami, bo granaty najlepsze. Wszędzie tam będę rzucał. Aj. Nie, bo... Dobra. Hmm. Tam jest ich dużo strasznie. O, C się zniża. Fajnie. Można się teraz chować. Ech. O, spróbuję teraz pistoletem, może lepszy. Fajny świat jest, podoba mi się. Takie rozwalone domy różne. Chyba... Nie, zabili mnie znowu. No. Teraz muszę tego zrobić znowu, zabić w tego w czołgu. I tutaj granatami. Dużo tych granatów mam. Takie ułatwienie trochę. Tutaj on ma ten karabin. Żyje jeszcze.
Coś tu tabem mam. Ale fajny strych. Fajnie, tu można do domu wszystkich wchodzić, tak. Takie różne domy są, każdy inny. Aj! Są tu... Co on cały czas coś robi przy tej broni? Tu jest i... Co chwilę coś on przy tej broni kręci. Hm. Tu są! Żeby mnie nie zabili znowu. Bo tam daleko znowu będę. Ale cmentarz. I tu kościół jest. Zobaczę, co jest w kościele. Kościół. O, dziura w ścianie. Tu są, dużo ich jest. Zmienię sobie na ten długi karabin. A, no. Niech będzie pistolet. Tutaj strzelają. Fajne jest to, że widać tak z oczów, bo można bardzo tak się wczuć w tą grę. Aj, tutaj się chowa. Co? Coś mi ten pistolet nie, nie działa mi. Jak? Nie da się. Dobra, niech będzie to. Tam są. Strzelają z tego dużego. Nie! Znowu mnie zabili. Jeszcze spróbuję raz. To tutaj teraz jestem. O, będę używała teraz tego bliższego celowania. Może to jest lepsze. Zobaczymy. Tak lepiej widać.
Fajne to takie, takie tło jest tam z tyłu spadochroniarzy jacyś latają. Takie prawdziwe. <clears throat> Dobre to jest to przybliżanie takie. Pomaga. Nie. No szkoda. No i to jest Call of Duty. Znana wszystkim strzelanka, bardzo fajna. Polecam. Cześć.